Znam Janka jako człowieka, jako partnera też z boiska i jego jakąś tam tą mentalność, jak to potrafi. To jest człowiek, który się na pewno dogada z chłopakami, który na pewno będzie chciał, żeby wszystko było perfekcyjnie na boisku. Jak słyszę właśnie, że on sam to mówił na koniec, że niektórzy myślą, że on jest taki spokojny, no to się <laughs> bardzo głęboko pomylą chłopaki. Uważajcie na tym, na zgrupowaniu, bo to jest stanowczy chłopak, który ma swoje pewne rzeczy przedstawić, co ma, jak ma funkcjonować reprezentacja i to będzie tak jak nieraz się słyszy, że Flick, jak tam ktoś się spóźni minutę, no to już nie gra w meczu. Tak samo będzie u nas. To się przekonają chłopaki na kadrze. Nie daj Boże, żeby chcieli próbować pewnych rzeczy, bo Janek ma proste, ostre zasady i też nie odpuści. Ale ja tak jak mówię, ja go znam bardzo długo i jestem przekonany, że nawet na tą sytuację po tej konferencji, myślę, że dziennikarze też, jak to się mówi, ocenili, to jest najlepszy w tym momencie wybór też.